Siemaneczko, z tej strony Kerfild i witam was w pierwszym odcinku z Fify dwadzieścia jeden na moim kanale. A w pierwszym odcineczku zagramy sobie w sezony online. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać pierwsze spotkanie, bo w tej Fifie będzie taka seria, aby przejść do pierwszej ligi bez porażki. Bez porażki. Czy uda nam się to zrobić? Zobaczymy. Jest to pierwszy meczyk inauguracyjny i zobaczymy, co nam się uda tutaj w tej serii podziałać. Zagramy sobie może Juventusem w pierwszym meczu, żeby też od razu nie przegrać. W ogóle jakie ładne stroje, wow, te mi się podobają. Takie z konikiem jak, jakimś. E, tutaj oczywiście będziemy mieć jakieś bla bla bla, jakieś głupoty. Ustawimy sobie jakiś fajny składzik. E, już niektórzy dostali upgrade. Nie wiem, czy formacja z trzema obrońcami będzie najlepsza. E, możliwe, że dostaniemy tęgielanie, ale zagramy e, tą formacją, ponieważ chcę ją przetestować też. Zobaczymy, jak się gra. Tylko tutaj pozamieniamy jakieś Januszy. Damy na atak Douglasa Costa i Ronaldo. To będzie lepszy duet. Dybala tu może być jako ten ofensywny. Chyba Demiral będzie lepszy na środek obrony zamiast Danilo, bo Danilo to taki kura parówek. Czyli nie może zostać. Artur, Artura Melo może sobie damy za tego McKenniego. Chociaż nie, no przetestujmy tego McKenniego, może akurat się okaże jakimś kotem. Mm, a jeszcze mamy Delikta przecież, e, no to co ja robię? Delikt wejdzie na środek obrony, e, Demiral wejdzie za Ruganiego, De Sciglio wejdzie tutaj za Buffona i Kulusevskiego może damy... Nie wiem w sumie za kogo. Niech wejdzie za Ramseya, może się przyda gdzieś tam później. Jeżeli chodzi o taktykę, ustawimy sobie tutaj zdecydowany pressing troszkę niżej, zagęszczenie szesnastki sobie troszkę zmniejszymy. Wytyczne są chyba ok. Damy, żeby wracał, wracali do obrony ci boczni obrońcy, żeby gdzieś tam nas wspierali. I tutaj środek już będzie taki bardziej lekki, taki chwiejny. No i dajemy szukaj i wyszukujemy pierwszego przeciwnika, z którym zagramy w pierwszym odcinku z FIFA dwadzieścia jeden sezony. Tak się będzie nazywała ta seria. Oprócz tego, że będziemy oczywiście grali w Ultimate Team, który będzie główną serią, no to sezony też co jakiś czas wejdą na antenę naszego kanału i zobaczymy, czy będziemy w stanie zrobić coś pięknego, czy nasza seria zamknie się już w pierwszym meczu i dostaniemy lanie od jakiegoś borowika, jakiegoś kamel, coś tam. E, oczywiście nie umniejszając chłopakowi tutaj, że może jest dobry, mm, no ale jednak my to jesteśmy najwyższa klasa, prawda? Nie sądzę, żeby ta gra jakoś bardzo się zmieniła, e, jeżeli chodzi o FIFA dwadzieścia i dwadzieścia jeden, no ale To jest taka dwadzieścia i pół e, FIFA. E, gramy z Manchesterem United. Ło, panie, to się będzie działo. Manchester United naszym pierwszym przeciwnikiem Kamal Invitu. Nasz przeciwnik się nazywa. Obyśmy tylko nie dostali w piernicz. To jest tylko moje, moje marzenie. A fajnie, że mam tego grzybka nad głową niebieskiego. To mi się podoba. Zobaczcie, pierwsza nasza akcja. Douglas Costa, trzecia minuta meczu, podanie do środka Ronaldo i pierwszy gol w nowej Fifie. Cristiano Ronaldo, El Vicio, już tutaj z Rabiotem. Oczywiście cieszy się z tej bramki. Wes McKennie bije brawo, Douglas Costa bije brawo. No i bardzo szybko rozpoczynamy z bramką w nowej Fifie. No można powiedzieć, że w pierwszej akcji. Także długo nasi kibice nie musieli czekać. Już odebrana piłka przez Leo Bonucciego. Bonucci jest Rabiot. Rabiot, już piłka do C R-a. C R siedem dobrze do Sandro, Aleksandro. Sandro, zobaczymy, jak działają wrzutki w tej Fifie. O kurcze, pieczone. Jeszcze muszę jedną rzecz wyłączyć, zapomniałem. E, precyzyjne wykończenie wy-, wyłączyć, bo tutaj się będą działy zaraz jaja. Więc tylko w najbliższej przerwie to sobie wyłączę, a reszta jest ok. Jest już piłka do Van de Beeka, Van de Beek. Dobrze, tam ciśniemy Borówczaka. Jest Dybala. Paulo Dybala, Dybala, już dobra piłka do Sandro. Sanderka wycofuje do Dybali. Paulo Dybala, Dybala, Dybala. Szkoda, że nie udało się tej piłki przetransportować dalej. Mogła być szansa na brameczkę. A tak to nasz przeciwnik jest Fernandes. Jest Antony Martial. Martial, dobra interwencja. Już piłka do Douglasa Costy. Douglas Costa. Douglas Costa. Dobrze tutaj miesza Brazylijczyk. Jeszcze raz okazja na przerzut na drugą stronę. Dybala. Douglas Costa. dwa do zera. Ależ to się pięknie rozpoczyna dla naszego zespołu, dla naszej nowej historii. Zobaczcie, jak cieszy się Douglas Costa. Już tutaj udaje prawie, że zmarł. Ale nie, nie, to tylko cieszynka, spokojnie, możemy być wszyscy spokojni, a my tu w ustawienia dostosuj sterowanie, wyłącz trenera i wyłącz precyzyjne wykończenie, bo chcemy, nie chcemy go precyzyjnie wykańczać, chcemy na spokoju go skończyć. Jeżeli coś tutaj nie będę wiedział, to tak naprawdę ciężko się dziwić, bo jest to mój pierwszy mecz w fifie dwadzieścia jeden. Kibice tutaj mocno żywiołowo podchodzą do tego spotkania, z tego co widzę. To dobrze, to dobrze. To nam się podoba, że kibice razem z nami grają.
West McKennie nie dał rady. Jeszcze jest Paul Pogba. Paul Pogba. Martial. Pogba, dobre uderzenie, ale Wojtek Szczesny kapitalnie interweniuje. I pierwszy stały fragment dla naszego przeciwnika jest dobra wrzutka. Jeszcze jest okazja i jest bramka. Harry Maguire pakuje piłkę do siatki w dwudziestej minucie. I mamy jeden do dwóch. Troszkę się powylewało w tej obronie, poodbijało. No i kończy się to bramką dla naszego przeciwnika. Oj, tutaj widać, zaczął coś tam grać nasz przeciwnik. E, to jest brzydki faul Van de Beeka i to będzie żółta kartka oczywiście. Bardzo dobra decyzja arbitra tego spotkania. Jest Cuadrado, Cuadrado dobrze do Dybali. Dybala już wycofanie do Westa McKenniego. E, jeszcze jest jedna piłka. E, Sandro, e, jest piłka do środka. Ronaldo trzy do jednego, dwudziesta trzecia minuta. I tak się cieszy Portugalczyk. Si! Yeah. Mamy gola. Tak sobie powiedział pod nosem Portugalczyk. trzy do jednego prowadzimy z Borowikiem jakimś. Z Kamelin Vitu. Dobra interwencja, świetna, więc bym powiedział. Jest Dybala. Już piłka do Ronaldo, Ronaldo, Dy, Douglas Costa. Już rozrzucenie do Cuadrado. Jimmy Cuadrado, Cuadrado. Wszedł w pole karne do Ronaldo. I to jest trzeci sweaty goal. I zarazem deklasacja naszego przeciwnika. I cztery do jednego. A on przygotowuje się najprawdopodobniej po to, żeby wyjść z tego spotkania. Także tak jest. Mamy pierwsze zwycięstwo w nowej Fifie. jeden zero bilans, a więc na razie udaje nam się iść do tego, żeby bez porażki e, skończyć grę w sezonach. No ale za to, że pierwszy mecz był taki króciutki, zagrajmy też drugi mecz. Może teraz troszkę i tą drużyną zagrajmy Evertonem. Zagrajmy Evertonem, e, tymi żółtymi koszuleczkami, mają dobry składzik teraz. E, dobrą tutaj paczkę powinni mieć. No ten James z tym pięćdziesiąt tempa... Mm, nie wiem, może zagramy tak nietypowo. Ja nie lubię grać formacją cztery jeden dwa jeden dwa, ale zagrajmy tą formacją tutaj. Tylko może szeroko zagrajmy. Tak jest. I będziemy mieć na ataku e, Richarlisona z Calvertem Lewinem. Tutaj sobie damy Rodriguez, Gomes, Alan. A to jest jeszcze Moise Kean. O, Walcott.
Walcott będzie tutaj idealny. Tutaj sobie damy tego i Bernarda sobie damy na lewą, albo nawet nie, tutaj sobie damy Alana. O. Pyk. Dean, Kini, Mina, Coleman, Pickford na bramce. Damy sobie Holgate'a za, za Minę, może żeby był taki szybszy jeden obrońca. Mamy jeszcze Iwobiego, to jego sobie tutaj gdzieś damy. Mamy jeszcze Davisa, ale Delph ma dobre nawet. Gbamina jeszcze mamy, dobra, to sobie damy Gbamina i jeszcze z Bolasie. I Bolasiego sobie może damy za kogoś, za Moise Keana? Dobra, niech będzie za Moise Keana. I Cenktosu. Niech sobie wejdzie bidoczek. E, dobra, reszta składu jest bardzo dobra. Tu ich sobie troszkę cofniemy, ale zdecydowany pressing oczywiście musi być. E, wytyczne zmienimy sobie na tych zawodników, czyli pyk, pyk. Tutaj damy zostałeś z tyłu i krycie środka i mamy wszystko gotowe, aby rozpocząć drugie spotkanie w dzisiejszym odcinku i zarazem ostatnie. I to będzie pierwszy odcinek z sezonów. Mam nadzieję, że tych odcinków będzie przed nami bardzo dużo. Natomiast zaczynamy w ten oto sposób. Mam nadzieję, że znajdzie nam jakiegoś przeciwnika, bo tutaj Calvert-Lewin chyba po prawej stronie jest troszkę zniecierpliwiony, że tyle czekamy na tego przeciwnika. Już się rozgląda na prawo, lewo. Gdzie ten przeciwnik? Gdzie ten przeciwnik? Bo już kurczę bym sobie zagrał. Zobaczymy, czy to się uda. Znalazło się i Fischler. I Fischler się znalazł. No i zobaczymy, czy będziemy pokonani w drugim spotkaniu. Piękny gol Richarlisona, więc widać, że jednak on ma to w nodze, ma ten dar. Pyk, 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 pyk. I mięciutki strzał. I jeszcze dobitka. Tak jest, mamy brameczki, żeby tak w meczu strzelał, to będzie piękna historia, będzie piękna sprawa. Ale zobaczymy to już za chwilę. Z kim nam przyjdzie zagrać? Come on Spurs? Czyżbyśmy grali? Nie.
Welcome to Goodison Park. Please welcome our visitors, Tottenham Hotspur and Everton.
Tottenham Hotspur.
Thank you, Goodison Park. Enjoy the game.
Rozpoczynamy mecz z, Ewe, z Everton kontra Tottenham Hotspur. No to nie będzie łatwy mecz, od razu mówię. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest Richarlison. Richarlison, już wycofanie piłki do Alana. Alan. Dobrze, rozgrywamy tą pierwszą akcję. Dominik Calvert-Lewin. Jest Kane, ale traci piłkę. Już mamy okazję. Świetna piłka. Walcott. Theo Walcott. Oj, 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 na spalonym. Theo. No szkoda, bo to była dobra sytuacja.
Jest Sissoko, no jakieś przecinki delikatnie ma ten przeciwnik. Trzeba będzie na to uważać, bo to nas może zgubić gdzieś jakaś przecinka delikatna. Jest James Rodriguez. Już piłka do Richarlisona. Richarlison. Już do środka. Alan. Zawodnik sprowadzony z Napoli. Dobry, pewny punkt zespołu z Napoli. No tutaj widzicie, no są te podcinki. Niestety to nie jest moja wina, tylko mojego przeciwnika. Ma słaby internet. E, podaje mi w ogóle nie tam, gdzie chce. E, to będzie problem, ale jest Calvert-Lewin. I to my zdobywamy pierwszą bramkę w dziewiątej minucie. Dziewiąty numer na koszulce, dziewiąta minuta i jest jeden do zera. Pięknie wszedł między Davisona, Sancheza. No i wykańcza to obok bezradnego Hugo Llorisa. No jeżeli w tym meczu będziecie widzieć jakieś laksy na ekranie, to niestety albo stety jest to wina mojego przeciwnika, bo widzieliście w pierwszym meczu zresztą, że żadnych podcinek nie było. Ale jest tutaj szansa dla niego. Dobrze, tutaj zaczyna kombinować. Uderzenie. Dobitka Bale'a, ale obok bramki i mamy cały czas jeden do zera. Oj, trzeba uważać na te krótkie podania, widzę, że nie są one aż tak celne. Jest Holgate, albo może zbyt celne, bo faktycznie gałkę miałem troszkę na bok, no muszę przyznać. Richarlison. Richarlison. Tutaj będzie szukanie środka pola, tutaj jest James, James, Richarlison, Richarlison! Dobrze zablokowany. Jeszcze Alain, nie dał rady odebrać. I dobrze Bale, ale świetnie interweniujemy w obronie. Jest Holgate. Richarlison, już piłka w stronę Jamesa, ale niestety nie udaje się nic z tym zrobić. I pyk. I dobrze już odebrana piłka. I przy piłce Luca Digne. Luca Digne, jest okazja, jest Calvert-Lewin. Walczy tutaj z Davisonem. Jeszcze będzie szansa, jest Theo Walcott, Walcott, Alan. Alan Rodriguez. I rzut rożny. Już na krótko. Piłka trafia pod nogi Jamesa Rodrigueza. James Rodriguez, Rodriguez. Jeszcze jedna piłka, jest dośrodkowanie. Nie, nie uda się dośrodkować i mamy kontrę Son. Ale świetna interwencja Colemana. Jeszcze dobrze dograł, ależ to się podoba kibicom, że takie zaangażowanie tego zawodnika. Jest piłka do Jamesa. James, James, James! dwa zero. James Rodriguez. Tak jest głośno, że nie chcę słyszeć, jak kibice się tutaj wydzierają. Poklaskiwany przez kolegów i przez kibiców. Piękne atomowe uderzenie przy słupku i mamy dwa do zera.
For Everton, number nineteen, James Rodriguez.
Ale słyszymy tego e, speakera na naszym stadionie tutaj Tottenhamu. E, co ja z tym Tottenhamem, oczywiście Evertonu, który wykrzyczał, że James James Rodriguez zdobywa bramkę. A my lecimy z kolejnym atakiem, jest Bernard. Bernard, już piłka do Richarlisona, Richarlison do Calverta-Lewina, ten do Richarlisona. Już była kolejna dobra sytuacja, ale dobrze wychodzi z tego tym razem Tottenham. Jest Reguilon, ale dobrze interweniujemy. Dobrze w obronie na razie gramy, mimo tej straconej bramki, no była tam gdzieś po jakimś wylewie, e, z, jednak po rzucie rożnym, nie z akcji, więc na razie to dobrze funkcjonuje w naszym zespole. Teraz tu muszę uważać, bo coś zaczęło podcinać i będzie rzut rożny dla naszego zespołu. A wrzucimy sobie jedną piłkę, zobaczymy, czy te rzutki faktycznie będą takie O P, czy tutaj się da coś z tego zrobić. Oczywiście nie wyłączyłem wykańczania finezyjnego, ale będzie okazja! Jeszcze jest okazja Walcott! Oczywiście wyłączyło mi menadżera, żeby nie patrzeć, ale żeby już wyłączyć precyzyjne wykończenie, to nie, to nie byli aż tak mili. Ależ to jest piękny błąd naszego przeciwnika, Richarlison! I będzie rzut rożny. Tym razem już na krótko zagrywamy, czyli standardowo dla nas, można powiedzieć. Jest Bernard, świetna wrzutka! Jeszcze Richarlison! Jeszcze raz Richarlison odbiera tę piłkę. Ależ tutaj jest zamieszanie. Ostatecznie odbieramy tę piłkę jeszcze raz. Ale znowu tracimy. No tutaj dużo, dużo zamieszania na razie. Son, dobrze odbieramy. Nie ma mowy o offside'zie. Jest Richarlison, ale ta piłka mu bardzo odskoczyła. Przywilej korzyści, więc przy piłce przez chwilę Tottenham. Dobra szansa dla naszego zespołu się znowu chyba tworzy. Jest piłka do Calverta-Lewina, Calvert-Lewin, ale to nie może być dobra piłka. I odbierają e, Tottenham. Jest Kane. Jest już piłka na skrzydło. E, już świetnie to rozegrali. Son biegnie w kierunku bramki. Son. Son, Bale. Dobra interwencja. Jeszcze bramkarz, czy nie? Nie, nie dał rady. Kane. I mamy dwa do jednego w czterdziestej minucie.
Tottenham Hotspur goal, number ten, Harry Kane.
A więc Harry Kane. Harry Kane trafia piłkę do siatki. No taka dziwna akcja, tam bramkarz mógł więcej zrobić, później nie wiem czemu się cofnął, bo chyba byłby pierwszy przy tej piłce, mógł chociaż wypiąstkować na rzut z autu. A tak to niestety będziemy musieli w drugiej połowie zmienić swój styl gry chyba. Oj, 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 tutaj Coleman sam gdzieś podał, w ogóle nie wiem gdzie. E, chyba do Sona, tak się pogubił.
Ale dobra interwencja w obronie naszych obrońców. Jest James Rodriguez. Rodriguez, świetna piłka otwierająca tutaj przestrzeń do Bernarda. Bernard. Bernard, jest Richarlison, Calvert-Lewin, James! Jest trzy do jednego. James Rodriguez i przed samą przerwą pakuje piłkę do siatki po kapitalnej akcji naszego zespołu. Tak jest. I znowu Everton Stadium cieszy się z bramki. Strzały trzy. Zobaczcie to posiadanie siedemdziesiąt procent, osiem cztery strzały, sześć trzy celnych. No jesteśmy dwa razy lepsi praktycznie w każdej statystyce. Musimy to potwierdzić w drugiej połowie, ale zmienimy troszkę formację i zagramy cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem. Tutaj sobie zagramy. Richarlison pójdzie na skrzydło. Rodriguez tu może zostać. Walcott też może zostać i za Bernarda po prostu wpuścimy bardziej defensywnego zawodnika, czyli Gbamina. I ten Gbamin zagra tutaj po prostu e, tak niżej. Tak wyjdziemy na razie na drugą połowę. Jak będzie coś się źle działo, to najwyżej sobie pozmieniamy wszystko. Ale zaczniemy tą drugą połówkę troszkę bardziej defensywnie. I Reguilon. No i mamy faul Alana, będzie żółta kartka. Alan niestety dalej nie ma swojej twarzy. Nie doczekał się jeszcze. No teraz przez tę pandemię i tak dalej było to na pewno trudniejsze, bo przeważnie zdjęcia zawsze graczom z Premier League były robione, z tego co kojarzę. A teraz zobaczcie i musimy zrobić zmiany, bo jest trzy do dwóch, niestety tracimy bramkę. Wytyczne trzeba pozmieniać tutaj. A bramkę w czterdziestej ósmej minucie zdobył Lo Celso. James Rodriguez, Rodriguez, już piłka do Alana. Ten do Digne. Jest druga połowa, nie zaczyna się dla nas najlepiej. Żółta kartka od razu na samym starcie, później bramka stracona. Mam te bramki na razie jak tracimy, to są takie dość dziwne, dość z przypadku troszkę te akcje. No ale niestety bramka stracona to bramka stracona, a teraz jest szansa na kolejną akcję James Rodriguez. I będzie rzut rożny. Już James, podanie do tyłu, jest y, okazja do oddania strzału. Alan! Jeszcze Walcott był. No nie, tutaj nie ma nikogo, jest tylko Holgate. Trzeba trochę poszanować tę piłkę znowu.
Już piłka na drugą stronę. Tu jest Keane. Do Digna. Luca Digne. Alan. Keane. Dobrze, już piłka na prawą stronę. Nie wiem, gdzie jest teraz, bo są jakieś lagi totalne. Ale piłka dociera do Jamesa. James, James. Dobra piłka, Calvert-Lewin. Ale tracimy niestety, ale dobry przechwyt. Od razu odzyskujemy, to się ceni. Faulowany był. E, James, jeszcze będzie piłka do Alana. Alan. Alan niestety. O, traci piłkę i mamy kontrę, mamy kontrę w wykonaniu ekipy Spurs. Jest dobra szansa dla Sona. Jeszcze Son, ależ mu się odbija temu naszemu przeciwnikowi dzisiaj. Te piłki idealnie pod nogi. Wariatowi. Jest już Calvert-Lewin, Dominic Calvert-Lewin. Calvert-Lewin, już James, James Rodriguez, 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 Rodriguez. Jeszcze będzie Walcott, Walcott, Richarlison, do Walcotta, Walcott. Nie ma nic, czyściutko odebrana piłka. I Gbamin, Alan. Jest Theo Walcott, Walcott. No i szkoda, szkoda. Ale dobrze, odbieramy piłkę. Niestety na te kontry musimy być uczuleni, chociaż ciężko coś jest na razie zrobić. Jak nam wchodzi, to nam wchodzi. Jeszcze jest James. James Rodriguez. Rodriguez. No przeciwnik nie wie, jak sobie z nami poradzić tak do końca. Jeżeli jesteśmy w ataku pozycyjnym, gubi się, nie lubi, jak mamy piłkę, to widać. Ale jak on ma piłkę, też dobrze potrafi z niej skorzystać. Jest piłka do e, Walcotta. Walcott! Walcott! Jeszcze będzie szansa, nie? Mamy dośrodkowanie w pole karne. Będzie tutaj główka Gbamin! I od bramki rozpocznie Hugo Lloris. I czy będzie szansa? Nie. Świetnie Holgate wyczuł tę intencję podającego. Gbamin, ale za daleko wyszedł Alan. Szkoda, że tak szybko to zrobił. Mógł poczekać chwilę. Ale na szczęście nasza linia tutaj pomocy świetnie sobie radzi. Jest szansa na kontrę. Eee, może nawet nie na kontrę, ale taki szybsze wyjście z piłką. Jest Walcott. Walcott do Rodrigueza. Rodriguez, jeszcze Rodriguez.
Już kolejna sytuacja Hotspur. Oj, świetna teraz będzie sytuacja chyba. Chociaż nie, bo musi to, tak, brawo Holgate. Kapitalny mecz w jego wykonaniu dzisiaj, ale tutaj błąd Gbamina. Błąd za błędem się tworzy. Jest okazja Harry Kane. Obok słupka na szczęście. Ależ naprawdę ciężko się tu gra. No motoryka tej gry jest troszkę inna. Ci zawodnicy tak chodzą, jakby mieli dyslekcję. Nie wiem, czemu to powiedziałem, ale, ale nieważne. Jak to się mówi. Richarlison troszkę odłączony w drugiej połowie, bo bardziej gramy prawą stroną. James. Już piłka do Theo Walcotta. Theo Walcott, Theo Walcott, Walcott, jeszcze będzie okazja. Walcott! I Davinson Sanchez dobrze to robi. Już szansa na wyjście z szybkim atakiem. Kini dobrze tutaj blokuje. No jest dobra piłka. Kini goni tutaj e, Harry'ego Kane'a. E, jest piłka do... Oj, mamy trzy do trzech. A więc jednak mamy remis. Oj, kurczę pieczone, więc w pierwszym meczu już może być szansa na porażkę w pierwszym odcinku w zasadzie. Dobra, wpuścimy Bolasiego i wpuścimy Iwobiego. No i zmienimy formację na cztery cztery dwa. Wrócimy z dwoma napastnikami. Rodriguez tutaj może być z Gbaminem. Znaczy nie, inaczej zrobimy. Alan, pyk, Bolasi, Iwobi, pyk. I w wytyczny, w taktyce damy sobie nieustanny pressing już na ostatnie minuty. No trudno, najwyżej przegramy. Najwyżej przegramy, ale trzeba z honorem, jak coś to przegrać. Lo Celso nam strzela drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu. Zobaczymy, jak to będzie. Iwobi. Już piłka do Richarlisona. Richarlison. Bolasi. Richarlison. Już Calvert-Lewin. Świetna piłka do Richarlisona. Richarlison. Niestety nie dał rady tego wycofać. I już jest Doherty. Doherty. Dobrze, odbieramy. Bolasi. Czekamy, aż tutaj się wystawi. Jest Calvert-Lewin. Calvert-Lewin. Jest okazja. Aj, szkoda. Szkoda tej sytuacji. Będzie jeszcze minuta doliczona. Gbamin. Alan. Jest dobra piłka, jest Gbamin. Gbamin.
I to jest koniec tego spotkania, a więc niestety remisujemy trzy do trzech. E, także serii nie łamiemy, bo nie przegrywamy spotkania. No ale szkoda, że kończy się remisem. dwanaście osiem w strzałach, dziewięć sześć w celnych, siedemdziesiąt dwa procent posiadania do dwudziestu ośmiu. No tutaj byliśmy oczywiście dużo lepsi, aczkolwiek niestety tracimy bramki. No zobaczmy te bramki. No tutaj, no nie wiem, czy bramkarz się wrócił. Wygrał główkę, no strzelił bramkę. Zobaczmy, jak wyglądała bramka na dwa do jednego. No tutaj też, to widzicie, przebitka, no przebitka, przeszła mu ta piłka, bo tam walczyli o tą piłkę, no i bramka na trzy trzy, podanie. Zrobił sobie lepszą pozycję, oddał strzał po długim. No i wpadło, no z tych bramek najbardziej trzecia taka faktycznie, że, że wpadła bez żadnych pomocy, a te dwie były takie, że tak powiem, krzywe. No ale cóż, tak wyglądał pierwszy odcinek z FIFA dwadzieścia jeden na moim kanale, gdzie zaczęliśmy granie w sezonach. Zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść bez porażki w pierwszym odcinku. No, można powiedzieć już, że z małymi problemami, bo jest pierwszy remis, ale nadal udało nam się bez porażki utrzymać, także zobaczymy, jak będzie w kolejnym odcinku z sezonów i jak będzie w kolejnych odcinkach oczywiście z FIFA dwadzieścia jeden na moim kanale, na które serdecznie zapraszam. A na, na dzisiaj to tyle. Żegnam się. Na razie.
We haven't played. No, I don't want no rest.